Temat lekcji: poczucie bezpieczeństwa. No, może tak się zastanawiacie, czy ja się nie pomyliłam i na pewno to powinien być temat realizowany właśnie na geografii, bo wydaje się nie być takim bardzo geograficznym, ale jak spojrzymy na cele lekcji, to faktycznie będą takie zagrożenia, które powiązane są ze środowiskiem zarówno przyrodniczym, jak i społecznym i które na takie bezpieczeństwo ludzi wpływają. Jest to nowy punkt w podstawie programowej, jeden z wymagań egzaminacyjnych, maturalnych, więc zapraszam, posłuchajcie. Punkt pierwszy, co to jest w ogóle poczucie bezpieczeństwa, Wam napisałam, choć oczywiście tu nie chodzi o definicję. Poczucie bezpieczeństwa to stan dający poczucie pewności i gwarancję jego zachowania, a także szansę na rozwój i doskonalenie. To poczucie bezpieczeństwa może być roz-, rozpatrywane zarówno w odniesieniu do ludzi, jak i całej społeczności. I właściwie nas w geografii to interesuje, czy mieszkańcy danego regionu państwa jako społeczeństwo czują się bezpiecznie. I takie bezpieczeństwo możemy różnie podzielić i chcę Wam otworzyć po prostu myślenie na to, jak szeroko na to bezpieczeństwo można patrzeć. Zobaczcie, wypisałam Wam tak. Możemy wyróżnić bezpieczeństwo globalne, całego świata, międzynarodowe, regionalne, danego narodu, czyli możemy mówić w kontekście kraju, czy kraj ma zapewnione bezpieczeństwo wewnętrzne w swoich strukturach albo zewnętrzne. A teraz dalej, jak często się mówi o tym, czy kraj ma bezpieczeństwo ekologiczne, ekonomiczne, czy kraj jest bezpieczny energetycznie, czyli czy ma różne źródła, dywersyfikację źródeł energii, czy kraj jest bezpieczny informatycznie, mamy ataki cybernetyczne, czy kraj jest bezpieczny kulturowo, militarnie, politycznie, socjalnie, społecznie, no, czyli właściwie w każdej takiej dziedzinie to bezpieczeństwo kraju może być narażone. I punkt trzeci to jest taki najbardziej geograficzny punkt, bo powiemy sobie zagrożenie bezpieczeństwa, w jakich sferach ludzie mogą je odczuwać. I zobaczycie, w ilu punktach dopasowałam Wam mapę, która w jakiś sposób to poczucie bezpieczeństwa w danej sferze może przedstawiać. Pierwsze, zaczynam od zagrożenia bytu. Zagrożenie życia ludzkiego spowodowane dostępem do wody i żywności o odpowiedniej jakości. Nie będę ukrywać, że większość tych map będzie wyglądała bardzo do siebie podobna. Zobaczcie, w całym tym dziale i w klasie czwartej cały czas mówimy o tych krajach wysoko rozwiniętych i rozwijających się, I kolejne mapy w kontekście bezpieczeństwa to potwierdzają. Kraje wysoko rozwinięte, mamy tu między dziewięćdziesiąt a sto procent dostępu do wody pitnej i odpowiedniej żywności, zatem nie czują tego zagrożenia bytu. Drugie zagrożenie schronienia, czyli czy w kraju grozi bezdomność, a także brak urządzeń sanitarnych. No a na zdjęciu mamy slumsy, czyli sytuację takiej intensywnej rozbudowy. Pamiętacie, nazywaliśmy to etapem suburbanizacji, kiedy ludzie masowo przybywają do miasta w celu znalezienia pracy, mieszkają gdziekolwiek. No i w takiej właśnie sytuacji to bezpieczeństwo schronienia bezpiecznego w godnych warunkach jest zagrożone. Trzecie zagrożenie pracą, czyli bezrobocie, też już długo o tym, o nim mówiliśmy. I to bezrobocie, zobaczcie, nie jest tak jak poprzednie mapy, nie wskazuje na kraje wysoko rozwinięte i rozwijające się, bo bezrobocie może dotykać różnych krajów i tych słabo rozwiniętych. Przez to, jeśli w kraju jest eksplozja demograficzna, bieda, nie ma rozwoju technologii, jest praca tylko w rolnictwie, ale może być w kraju wysoko rozwiniętym, kiedy to maszyny zastępują ludzi, kiedy kupuje się tańsze produkty z kraj-, z krajów właśnie rozwijających się i nie znajduje się w kraju wysoko rozwiniętym praca. No, mm, nagrywam ten film w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dopiero co widziałam znowu opracujo-, opracowanie wskazujące, że Hiszpania właśnie w Europie bije rekordy, jeśli chodzi o stopę bezrobocia, czyli popatrzmy, i taki kraj może, mm, może dotknąć takie niebezpieczeństwo. Zagrożenie środowiska zanieczyszczeniem i hałasami. Z tym borykają się wszystkie kraje, chociaż tu widać pewne zróżnicowanie, czyli mm, kraje wysoko rozwinięte, kraje uprzemysłowione będą emitować więcej dwutlenku węgla na tej mapie. Wiąże się to oczywiście z pozyskiwaniem energii w elektrowniach, zwłaszcza tych na węgiel, te zanieczyszczenia są największe. Zagrożenie klęskami żywiołowymi, trzęsienia ziemi, wulkany, tornada, wiele map widzieliśmy, wiemy. Nawiązuje to do granic płyt tektonicznych. Najbardziej narażone niebezpieczeństwem są osoby mieszkające na granicach płyt, zwłaszcza w strefach subdukcji, gdzie płyta pcha się nam pod płytę. Tam będą trzęsienia, tam będą e, wulkany.
Zagrożenie zdrowia i też niedawno mieliśmy temat o chorobach i na mapie mamy choroby związane z krajami tropikalnymi, tu akurat malaria. Widzieliśmy, jaki duży związek jest pewnych chorób, e, tropikalnych właśnie z klimatem, z wilgotnością, z temperaturą. Ale to zagrożenie zdrowia było też w krajach wysoko rozwiniętych, żebyśmy nie myśleli tylko o tej mapie. Mieliśmy też kraje narażone chorobami cywilizacyjnymi. Pokazywaliśmy sobie, że na przykład kraje wysoko rozwinięte mają większą zachorowalność na nowotwory. Zagrożenie ekonomiczne ubóstwem, ym, czyli takim słabym stanem materialnym. Tu chodzi ewidentnie już o pieniądze, więc wiemy, że najniższe wartości P K B per capita właśnie mamy w krajach Afryki, Azji Południowej i tu akurat bardzo mocno widać zróżnicowanie tej bogatej północy względem biednego południa. Zagrożenia fizyczne, wojny, przestępstwa, zabójstwa, przemoc, terroryzm. Na tej mapie zobaczcie, jak przerażająco to wygląda, ilość krajów, gdzie te konflikty się zdarzają. Mamy oczywiście, mm, kraje takie, w których mamy stany wojenne, Syrię, e, Afganistan, Jemen, ale też popatrzmy na Meksyk, gdzie różne walki gangów i cały problem, e, karteli narkotykowych też powoduje takie znaczne konflikty. Mapa jest z roku dwa tysiące osiemnastego, więc Ukrainę nie mamy jeszcze w tym kolorze najciemniejszym dzisiaj. Na pewno już w takim kolorze powinna być zaznaczona. Zagrożenie rozwoju i tu chodzi o utrudniony dostęp do kształcenia, czyli o niski stopień edukacji. Duże zagrożenie w krajach, gdzie edukacja trwa między trzy a sześć lat, czasem nawet poniżej, e, trzech lat. Popatrzmy, w pewnych krajach subsaharyjskich właśnie ta nauka trwa tak krótko, ona się bardzo opóźnia, dzieci mają problem z dotarciem do szkół. Zagrożenie osamotnieniem, na końcu wpisuję taki problem psychologiczny, można by powiedzieć, który dotyka wszystkich krajów, ale chyba bym powiedziała, że nawet bardziej krajów wysoko rozwiniętych, tam ludzie częściej czują się bardzo osamotnieni. Popatrzcie, mamy też rozwój chorób wynikających z, mm, chorób cywilizacyjnych, depresji, odizolowania się, samotności. No, gdyby to wziąć wszystko teraz do kupy, to wychodzi nam, że oczywiście poczucie bezpieczeństwa najmniejsze jest w tych krajach ubogich, Czyli to poczucie wynikające z braku dostępu do wody, jedzenia jest tutaj najsilniejsze, więc ekstremalnie narażone kraje, które, w których jest właśnie głód, w których są konflikty, w których jest władza niepewna, często dyktatorska, wojny domowe, no to jest ta krótka edukacja, tak, ten zbitek czynników, który sprawia, że zagrożenie życia jest tam duże. Kolory żółte, małe poczucie zagrożenia w krajach wysoko rozwiniętych. I tu już może nie widać takiej granicy bogata północ. Popatrzmy, że i na półkuli południowej zdarzają się szczęśliwie kraje żółte, gdzie ludzie czują się bezpieczni. Pamiętajmy, że ta dbałość o poczucie bezpieczeństwa państwa jest ważna dla każdej jednostki, buduje integralność terytorialną, wpływa na jakość życia obywateli. Wstawiłam zdjęcie nawiązujące do członkostwa naszego w organizacjach międzynarodowych. Popatrzcie, ile fakt przynależności do organizacji międzynarodowych zmienia w kontekście bezpieczeństwa naszego kraju. Jak dzisiaj w kontekście wojny na Ukrainie możemy czuć się bezpiecznie jako członek NATO. Więc jaki to jest ważny czynnik, jak bardzo nam daje poczucie bezpieczeństwa członkostwo w organizacjach. Z dzisiejszego tematu, trochę takiego psychologicznego, pokazuję Wam w wymaganiach maturalnych jest tak. Uczeń dokonuje oceny poczucia bezpieczeństwa w wybranych regionach świata na podstawie samodzielnie opracowanych kryteriów. To jest ważne, że to bezpieczeństwo możemy ocenić patrząc na wiele kryteriów. Dzisiaj dam wam, dałam Wam wiele przykładów, żebyście pobudzić Wasze myślenie, co może sprawić, że człowiek czuje się bezpieczny lub właśnie zagrożony. Uczeń analizuje i wyjaśnia zróżnicowanie poziomu poczucia bezpieczeństwa. Też staraliśmy się dzisiaj to robić. Dziękuję.